Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezmiernie miło powitać Was na kanale Flavour Design. Jeśli jesteście tutaj ze mną teraz, to prawdopodobnie chcecie się dowiedzieć czegoś więcej o etui Liquid Air marki Spigen. To minimalistyczne, schludne i bardzo eleganckie etui, które występuje w różnych wersjach kolorystycznych, takich jak chociażby fiolet czy bardzo ładny moim zdaniem ciemny granat. My natomiast przyjrzymy się teraz wersji czarnej, tej najbardziej klasycznej, tak żebyście po prostu zobaczyli, czym jest to etui i ewentualnie dlaczego warto się na nie zdecydować. W tym schludnym pudełeczku kryje się pokrowiec i jak zawsze trochę materiałów od producenta, e, reklamówka innych gadżetów marki e, Spigen i krótka informacja o produkcie. Mm, To są drobiazgi. Nas najbardziej interesuje etui, które, tak jak powiedziałem, jest bardzo minimalistyczne w swoim wzornictwie, schludne, eleganckie, cienkie i lekkie, ale jednocześnie zapewniające całkiem sensowny poziom ochrony dzięki wykorzystanemu materiałowi, czyli termoplastycznemu poliuretanowi, czyli etui bardzo, bardzo elastycznemu, bardzo sprężystemu. Etui i materiał przede wszystkim, z którego ono jest wykonane, tak jak zobaczcie, co ja teraz robię. Możemy zwinąć je zupełnie w rulon. Jemu nic nie ma prawa się stać. Mało tego, ono sobie momentalnie wraca do swojego pierwotnego kształtu. Jest tak sprężyste i tak dobrze zapamiętuje swój kształt. Dlatego pomimo tak małej masy i ilości tego materiału, który okala nam telefon w takim pokrowcu, podczas uderzenia o twardą powierzchnię, to etui jest naprawdę w stanie przyjąć sporo siły uderzenia i rozproszyć ją, tak żeby wasz telefon po prostu taki upadek przetrwał. Tak jak wspomniałem, etui na pewno dla osób, które szukają czegoś stosunkowo prostego przy pewnego rodzaju elegancji. Zwróćcie uwagę, że mamy tutaj dosyć interesujący geometryczny wzór na całej powierzchni etui. Producent zadbał oczywiście zawsze o doskonały dostęp do wszystkich złącz, do aparatu, do klawiszy funkcyjnych. One są przeniesione w sposób perfekcyjny. Czujemy dokładnie to kliknięcie. Nie ma absolutnej wątpliwości, czy wcisnęliśmy, czy nie wcisnęliśmy przycisku i powinniśmy w związku z tym oczekiwać reakcji ze strony urządzenia. To wszystko chodzi pięknie. Takie falowe ryflowanie mamy na brzegach tego etui. To znowu sprawia, że etui dużo lepiej leży w dłoni niż sam telefon takiego etui pozbawiony. I to jest bardzo istotna cecha w przypadku tego typu pokrowców. Telefon zazwyczaj wykonany jest z tworzywa, szkła, metalu, gładkich i śliskich materiałów. Takie etui dużo lepiej po prostu leży w ręku, dużo lepiej trzyma się dłoni. Współczynnik tarcia najzwyczajniej w świecie pomiędzy tym materiałem a naszą skórą jest zdecydowanie wyższy niż w przypadku właśnie tworzywa czy szkła. A pamiętać należy, że prostą zasadą jest to, że aby telefon był dobrze chroniony, żeby telefon e, nigdy nie uległ uszkodzeniu, to po prostu najlepiej go nie upuszczać. No a jeżeli już to się wydarzy, no to warto mieć coś założonego na obudowę naszego smartfona. Przecież to są zabawki często wcale nie tanie. Także to jest moim zdaniem świetny kompromis pomiędzy lekkością, zwartością, a mm, jakimś już całkiem sensownym stopniem ochrony. Na pewno doskonale chroniące etui przed takimi prostymi uderzeniami, po prostu gdzieś, kiedy wrzucamy na przykład telefon do, do torebki, do plecaka, do nerki, to sobie gdzieś tam lata z kluczami, z innymi, z innymi gadżetami, które mamy akurat przy sobie. No to nie ma ryzyka żadnego, że zarysuje nam się obudowa, potem będzie brzydko wyglądać, a samo etui jest właśnie całkiem, całkiem niebrzydkie przy okazji. I zwłaszcza jeżeli mamy telefon w wersji na przykład czarnej, nie tak jak ten, który akurat Wam prezentuję, na wersji białej, więc oczywiście ten telefon uległ drastycznej zmianie. Bardzo drastycznej, z czarnego na biały. Ciężko o, o większą zmianę tak naprawdę. Natomiast jeżeli obudowa waszego urządzenia jest czarna, bądź życzycie sobie właśnie nadać na przykład jakiś kolor, jakieś troszkę życia wasz telefon, żeby za pośrednictwem takiego koloru nabrał, no to wersje kolorystyczne są dla Was, a dla tych, którzy chcą zachować czerń bardzo standardową dla większości smartfonów, no to to etui założone na czarną obudowę będzie praktycznie niewidoczne, nie będzie rzucać się zupełnie w oczy, więc jeżeli chcecie osiągnąć taki efekt, to to też jest wtedy świetny wybór. Jeżeli oglądacie ten film na YouTube, to oczywiście link znajdziecie do tego produktu w opisie. Jeżeli jesteście na karcie produktu w naszym sklepie, to myślę, że wiecie już wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć!